Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie. Zosia zebrała dwa kilo malin i wsypała je do trzech takich samych pojemników. Masa pustego pojemnika była równa zero przecinek pięć setnych kilograma. Pierwszy pojemnik z malin miał masę trzy przecinek cztery kilograma, trzy czwarte, przepraszam, nie trzy przecinek cztery, a masa drugiego pojemnika z malin była równa zero przecinek siedemdziesiąt kilograma. Ile malin wysypała Zosia do trzeciego pojemnika? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Czyli tak, jeżeli masa pierwszego pojemnika miała trzy czwarte kilograma, to jest siedemset pięćdziesiąt gramów. trzy czwarte kilograma. I od tego musimy odjąć e, pojemnik, czyli tu jest zero przecinek pięć setnych, a zero przecinek zero pięć e, kilograma. Jak zamienimy na gramy, to musimy pomnożyć razy tysiąc i wtedy otrzymamy, że to jest pięćdziesiąt gram. Czyli musimy od siedemset pięćdziesiąt odjąć pięćdziesiąt gram, czyli poleciało tam siedemset gramów czystych malin. Czyściutkich malin, do, to jest do pierwszego. E, a masa drugiego pojemnika z malin była równa zero przecinek siedem kilograma. No to teraz tak, liczymy tutaj. E, zero przecinek siedem kilograma to jest to samo. Jak to zero utnę, to będzie to samo. Razy tysiąc, to moi kochani będzie ile? siedemset gramów, oczywiście. siedemset gramów. No i teraz, moi milisińscy, trzeba odjąć masę pojemniczka. Zawsze odejmujemy masę pojemniczka, co nie? Trzeba, to się nazywa tak zwane tarowanie wagi, żeby nam nie policzyła za, nie wiem, jakąś tekturę, co mamy pod nią. Tarowanie wagi, możecie zapamiętać sobie. siedemset minus pięćdziesiąt to jest sześćset pięćdziesiąt. Oj, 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 ale brzydko wyszło, no ale niestety. I teraz tak, wiemy, że dwa kilogramy malin było. Ile pozostało na ten trzeci? No to musimy od tych dwóch kilogramów, a dwa kilogramy, dwa, dwa razy tysiąc to będzie dwa tysiące gramów. A od tych dwóch tysięcy gramów, tych malin, które mieliśmy dostępne, musimy odjąć siedemset i musimy jeszcze odjąć od tego sześćset pięćdziesiąt, moi kochani. Czyli ile nam tu wyjdzie? Jak odejmiemy siedemset, zostanie tysiąc trzysta i tysiąc trzysta minus sześćset pięćdziesiąt, czyli tysiąc trzysta minus siedemset, to by nam zostało sześćset i jeszcze pięćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt, czyli zostaje sześćset pięćdziesiąt gramów. I teraz pytanie. Ile malin wsypała Zosia do trzeciego pojemnika? No to wsypała sześćset pięćdziesiąt gram, a jak zami-, chcemy zamienić to na kilogramy, to musimy sześćset pięćdziesiąt gramów podzielić Na tysiąc. Jakby ktoś miał problem, czy się mówi sześćset pięćdziesiąt gram czy gramów, no to mówi się gramów, bo to jest liczba mnoga. Dlaczego mamy z tym problem najczęściej? A no właśnie dlatego, że... Jak, a jak się mówi? Na przykład mówisz siedem metr czy siedem metrów? No właśnie, dlatego jak tu jest sześćset pięćdziesiąt nie gram, tylko gramów. Mówi się w liczbie mnogiej. Czyli mamy tutaj yy, sześć, pięć, zero niepotrzebne kilograma. Czy tak zapiszę, czy bym tu dopisał to zero? Nie ma znaczenia, to i tak ta, ta liczba jest ta sama. Czyli odpowiedź D jest odpowiedzią prawidłową. W tym odcinku tyle. Jeżeli zrozumieliście cokolwiek z niego, zapraszam serdecznie do udostępniania go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!